Ferdinand, Elefant, dziesięć ciekawostek. O tym, dlaczego w tytule są dwie nazwy, będzie w jednym z podpunktów. Ale zacznijmy od tego, że jest to konstrukcja, która nie jest czołgiem. To samobieżne działo pancerne, niszczyciel czołgów. Tutaj nie mamy obrotowej wieży, tutaj mamy armatę, potężną armatę osiemdziesięcioośmiomilimetrową, bardzo długą, o tym też za chwilę, zamkniętą w kazamacie, opancerzonej, zamkniętej od góry kazamacie. Dlaczego mówię o zamknięciu tej kazamaty od góry? Ponieważ nie jest to wcale takie oczywiste. I oczywiście tutaj ruch tej armaty był bardzo ograniczony. dwadzieścia cztery stopnie w poziomie i dwadzieścia dwa stopnie w pionie, więc celowanie polegało na celowaniu w dużym stopniu poruszaniem całej konstrukcji, całego pojazdu, co oczywiście jest pewnym ograniczeniem. Tylko że ze względu na to, że no, nie dało się inaczej, zbudowanie wieży, zupełnie nowej wieży mieszczącej taką armatę, takie wyposażenie byłoby bardzo długotrwałe, kosztowne i właściwie by się nie opłacało. Stwierdzono, że ten nowy pojazd będzie właśnie pojazdem zbudowanym w ten sposób. Nie czołgiem z obrotową wieżą, tylko niszczycielem czołgów, działem samobieżnym, działem pancernym. Druga ciekawostka, oczywiście powstanie tego pojazdu to można powiedzieć wielkie ego, pewność, że wygra się pewne, pewien konkurs, pewną próbę wybrania przyszłego czołgu ciężkiego, czyli Tygrysa. Ponieważ tak, Porsche był pewny, że tą konfrontację z Henschelem wygra, że to właśnie jego podwozie zostanie wybrane i to właśnie jego podwozie będzie tym docelowym, wybranym podwoziem dla przyszłego czołgu ciężkiego, czyli dla Tygrysa. Tylko że stało się inaczej i to właśnie Henschel wygrał, tylko że Porsche było tak pewne zwycięstwa, że stwierdziło, że wyprodukuje około stu podwozi, już zacznie je budować, ponieważ i tak wygrają, więc oczywiście no, można już rozpocząć produkcję. Pewna wygrana, więc produkcja podwozi już jest prowadzona. No, oczywiście wieża miała być od innego producenta. Tylko że Porsche nie wygrało. Tu wygrał Henschel, dlatego mamy Tygrysa, jakiego mamy, i należało coś zrobić z tymi podwoziami. Stwierdzono, że pupilek nie może być tutaj niedopieszczony i stwierdzono, że na bazie tych podwozi zaprojektuj już sobie ten mm, niszczyciel czołgów. I tak zrobiono. Od marca do maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku dostarczono dziewięćdziesiąt jeden tych pojazdów, dziewięćdziesiąt jeden elefantów, Ferdinandów. Na początku Ferdinandów, później elefantów. Więc można powiedzieć, przypadkiem wyszła ta konstrukcja, jedna z największych legend.
drugiej wojny światowej, czy też ogólnie, jeśli chodzi o sprzęt pancerny, opancerzony, to jedna z tych największych legend. Przejdźmy do trzeciej ciekawostki, do napędu, ponieważ tutaj były dwa silniki Maybacha, każdy po około trzystu koni mechanicznych. Były to silniki benzynowe, tylko że one w sposób bezpośredni po, przez mechaniczne, mechaniczną skrzynię biegów, transmisję, nie przenosiły tej mocy na koła, na zębatki, które znajdowały się w tylnej części. Nie. Tutaj te silniki napędzały generator, to Siemens Schuckert, a ten generator zasilał dwa silniki elektryczne Siemensa. Każdy z nich był przy jednym kole, przy jednej zębatce, czyli po lewej z tyłu i po prawej z tyłu. Więc jest to napęd, który wykorzystuje silnik benzynowy do zasilania generatora. Generator produkuje energię elektryczną, a ta energia elektryczna za pomocą silników elektrycznych jest przekazywana na gąsienicę. Tym też realizowano skręcanie. Tutaj wiemy, jak skręcają czołgi. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Pamiętajmy, że projektant tej konstrukcji miał takie konstrukcje już od kilkudziesięciu lat. Ten czterdziesty drugi, czterdziesty trzeci rok to nie nowość. Już na początku dwudziestego wieku stworzył taki pojazd. Co ciekawe, teraz do takich rozwiązań też się wraca, ponieważ teoretycznie bardzo to jest coś dobrego. Tutaj jednak ta elektryczna transmisja, tutaj jednak wiele elementów, które tworzą takie rozwiązanie, wydaje się teoretycznie, kiedy to działa, daje dużo zalet. Tylko że tutaj nie do końca chciało to działać i dodatkowo, co bardzo ważne, jednak taka konstrukcja wymagała dużej materiałochłonności, jeśli chodzi o materiały, które dla nich wówczas były trudno dostępne. Więc wyprodukowanie takiego jednego pojazdu wymagało naprawdę bardzo dużo materiałów, których po prostu nie było. To jest niesamowicie ważna sprawa, która wielu umyka, kiedy mowa o tej konstrukcji, ponieważ w wielu elementach to, co ten czołg spalił, czego potrzebował, co było potrzebne do jego wyprodukowania, później użytkowania, użytkowania, powodowało, że można by na przykład za takiego jednego Ferdinanda mieć kilka innych czołgów mniejszych, lżejszych, ale i mogłoby się to przełożyć na nawet większe możliwości niż tylko jeden ten pojazd. Ale okej, o tym może też kiedyś porozmawiamy. Może przejdźmy do czwartej ciekawostki. I taki układ powinien powodować, że taki pojazd w bardzo dobry sposób, ekonomiczny, czy też w taki bardzo optymalny sposób pozwala napędzać, pozwala go poruszać. Czyli on właściwie powinien spalać raczej niedużo tego paliwa. Tylko że nic bardziej mylnego. Tutaj w przypadku tego pojazdu był to jeden z więcej spalających pojazdów tamtego okresu. I tak teoretycznie w terenie to było około dziewięćset litrów, dziewięćset kilkadziesiąt litrów. Na drodze utwardzonej było to sześćset siedemdziesiąt litrów. To przy dziewięciuset pięćdziesięciu litrach paliwa w zbiornikach, no prawie sto kilometrów, czy około sto kilometrów w terenie i ponad sto kilometrów w, na drodze, na drodze utwardzonej, tylko że realnie to spalanie często wynosiło ponad tysiąc litrów. Więc tutaj mowa o tym, że on mógł pokonać niekiedy w terenie siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów przy tak dużych zbiornikach paliwa. Mówimy tutaj o spalaniu, które wystarczyłoby na kilka lżejszych konstrukcji. A wiemy, jak ważna jest logistyka, jak ważne jest dostarczanie odpowiedniej ilości paliwa do tego sprzętu. Piąta ciekawostka, armata. I była to osiemdziesięcioośmiomilimetrowa armata, tylko że to była troszkę inna armata, z dłuższą lufą niż ta armata, która była stosowana na przykład w Tygrysie, ta słynna Acht Acht, ta słynna osiemdziesiątka ósemka. Tutaj długość tej lufy to nie było pięćdziesiąt sześć kalibrów, tu było to siedemdziesiąt jeden kalibrów. I chociaż ta kazamata była umieszczona w tylnej części Ferdinanda Elefanta, to jednak ona nadal wystawała poza obrys, poza kadłub. Ona była tak długa. Tylko że oczywiście wydłużenie armaty, jej przebudowa spowodowało, że te możliwości były na niesamowicie wysokim poziomie. My mówimy tutaj o tym, że z odległości nawet ponad półtora kilometra ta konstrukcja, ten niszczyciel czołgów mógł pokonać od przodu, trafiając w przód, w ten najlepiej opancerzony, najgrubszy pancerz, no każdego przeciwnika. Każdy mm, aliancki czołg mógł być od czoła po prostu zniszczony. A na większych odległościach, nawet ponad trzech kilometrów, te lżejsze, można powiedzieć, czołgi średnie na przykład też mogły być niszczone. Tu trzeba pamiętać, że na wschodzie często dochodziło do sytuacji, że Ferdinandy, później elefanty niszczyły tych przeciwników, też działa pancerne, niszczyciele czołgów, czy też czołgi te wschodnie z odległości dwóch i pół, nawet więcej kilometrów. Właściwie spoza tego zasięgu realnych możliwości ta oddziaływania z tamtej strony. Szósta ciekawostka, załoga. Oczywiście załoga była sześcioosobowa. Kierowca, radiooperator, dowódca, celowniczy i dwóch ładowniczych. No tutaj troszkę trzeba było załadować. Tylko że to nie jest ciekawostka sama w sobie, tu ciekawostką jest to, jak zbudowany był ten pojazd. Ponieważ kiedy był projektowany ten Tygrys od Porsche, To tutaj ta wieża miała być umieszczona raczej z przodu, w przedniej części tego pojazdu. Tylko że tutaj jednak okazało się, że to będzie niszczyciel czołgów z kazamatą, z długą lufą, więc ta kazamata musiała trafić w tylnią część, żeby to jakoś mogło działać. Tylko że w przypadku zastosowania takiego napędu ten silnik, te silniki mogły być w dowolnym właściwie miejscu i one trafiły na środek. Z przodu był kierowca i radiooperator, później był właśnie ten przedział, gdzie był ten układ napędowy, no i z tyłu, w tylnej części był dowódca, celowniczy i dwóch ładowniczych. Więc to nie było podwozie, które było identyczne z tym, które miało być do Tygrysów. Tutaj po prostu to przekonstruowano, no i między innymi dlatego ta konstrukcja mogła powstać w takiej postaci, w jakiej powstała, ponieważ w tym typie zasilania, gdzie mamy silniki, generator i dopiero silniki elektryczne napędzające gąsienicę, no to wystarczy te przewody, kable przenieść zasilające, czy też je wydłużyć. O, może tak to nazwijmy. Siódma ciekawostka, w końcu może powiedzmy o tej nazwie. Ponieważ Ferdinand to była nazwa na cześć profesora, na cześć konstruktora tego pojazdu. Tylko że z czasem pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zmieniono nazwę na Elefant. Czy to ze względu na to, że ten pojazd został poddany modernizacji na początku czterdziestego czwartego roku, w styczniu czterdziestego czwartego roku, te Ferdinandy jeszcze, które po bitwie pod Kurskiem i innych zmaganiach po prostu przetrwały, to czterdzieści osiem z tych pięćdziesięciu, które przetrwało, zostało skierowane właśnie do modernizacji. Pasta Zimmerit, dodanie K M-a, ponieważ tak na początku go nie było, i inne zmiany, które no, miały ulepszyć tą konstrukcję. No i później pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zmieniono również nazwę z Ferdinanda na Elefant. A jeśli chodzi o taką nazwę właściwą, to jest to Panzerjäger Tiger P S D K F Z sto osiemdziesiąt cztery. Ok, może kolejna ciekawostka, już ósma. Oczywiście siła ognia była potężna. Tu trzeba zaznaczyć, że tak jak powiedziałem, no właściwie wszystko, co było w zasięgu wzroku, to mogło zostać zniszczone. Tylko że pancerz też był dosyć dobry. Jeśli chodzi o przód, tutaj mówimy o grubości tego pancerza wynoszącej dwieście milimetrów. I z odległości więcej, większej niż pół kilometra właściwie żaden aliancki pojazd nie był w stanie tego przebić. Boki oczywiście osiemdziesiąt milimetrów, czyli już coś, co było podatne na ogień przeciwnika i tak właśnie było, że od boków dało się te pojazdy jak najbardziej niszczyć. Tylko że większość z nich, ale nie, to za chwilę, jeśli powiemy o tym, jak odporne one były. Teraz może przejdźmy do dziewiątej, przedostatniej ciekawostki i powiedzmy o problemach, o wielkich problemach wielkiej konstrukcji. Po pierwsze masa. Prawie siedemdziesiąt ton to dużo, to bardzo dużo, jeśli chodzi o transport tego typu pojazdów, jeśli chodzi o mosty, jeśli chodzi o drogi. On był po prostu za ciężki. Teraz się mówi, że czołgi nie powinny ważyć więcej niż sześćdziesiąt trzy tony, pomimo tego, że ta infrastruktura, która istnieje obecnie, jest o wiele bardziej zorientowana na cięższe konstrukcje. I o ciężarówki tu chodzi, i o ilość tych ciężarówek, które jeżdżą, i jeśli chodzi o inne pojazdy, jeśli chodzi o transport tego całego wyposażenia. Pamiętajmy, że Niemcy chcieli zakończyć te zmagania z czołgami, z pojazdami ważącymi do około trzydziestu ton. Tak to miało wyglądać. Maksymalnie może do czterdziestu, ten Tygrys miał te, no dobra, pięćdziesięciu. Te czterdzieści kilka ton miał maksymalnie ważyć. No, on też stał się cięższy. Więc po pierwsze masa, duży problem. Następnie równie duży problem, czyli przegrzewanie się silników, awaryjność. Większość tych pojazdów po prostu no, nie tyle została zniszczona w taki bezpośredni sposób, tylko że no, musiała zostać porzucona, ponieważ się zepsuły, ponieważ ugrzęzły. No a dla czołgów, dla czołgów, dla tego typu pojazdów, to nie jest czołg, no to jest duży problem, prawda? Tak to wygląda. Co jeszcze? Oczywiście była to konstrukcja, która musiała mieć odpowiednie warunki. To nie jest tak, że ten czołg sprawdzał... Czołg, co mi z tym czołgiem non-stop? To nie jest tak, że ten niszczyciel czołgów mm, sprawdzał się wszędzie równie dobrze. I ze względu na wielkość, masę, ale też na to, że to był niszczyciel czołgów. O ile na wschodzie radził sobie doskonale przez jakiś czas, to później wraz z tym postępującym nieprzyjacielem w stronę zachodu, to te warunki się zmieniały. Tutaj już ta osiemdziesiątka ósemka nie dawała tak gigantycznej przewagi. Tutaj na przykład ta walka już była na mniejszych dystansach. A na przykład na froncie włoskim to już w ogóle. Tutaj ta przewaga ze strony tej osiemdziesiątki ósemki, a nawet ze strony tego pancerza już nie była taka ważna. Więc to były potężne ograniczenia, ponieważ on był i ciężki, i awaryjny, i bardzo paliwożerny. No i dodatkowo musiał mieć odpowiednie warunki, żeby te wszystkie jego zalety dało się wykorzystać. I może dziesiąta ciekawostka, skuteczność. Oczywiście on niszczył wrogie czołgi, niszczyciele czołgów setkami. On był naprawdę bardzo skuteczny w tej materii, tylko nie wiem, czy gdyby tak policzyć te wszystkie koszty To ile on spalał, ile trzeba było poświęcić czasu, środków, żeby to działało, czy na przykład za to nie byłoby na przykład cztery, pięć, sześć razy więcej takich konstrukcji jak jakiś Panzer trzy, Panzer cztery już po modernizacji i one mogłyby bardziej zaważyć niż te Ferdinandy. Oczywiście, jeśli chodzi o wschód, to na wschodzie, ci ze wschodu to niszczyli je setkami, chociaż ich powstało dziewięćdziesiąt jeden, to jakby tak prześledzić te wszystkie raporty, to okazałoby się, że oni z tysiąc ich zniszczyli, a może nawet dwa tysiące. Tylko że tutaj to nie było tak, że one były niezniszczalne. Tak jak powiedziałem, awarie i inne rzeczy powodowały, że te konstrukcje, dopóki parli do przodu, to mogły być odzyskiwane, mogły być naprawiane. Później, gdy zaczęli się cofać, to w przypadku tych Ferdinandów, elefantów, no one były tracone, one były bardzo często właśnie niszczone przez załogi. Później były też inne konstrukcje, które im zagrażały. Nie mówiąc o tym, że tutaj już mówimy o na przykład froncie włoskim, gdzie i artyleria, i lotnictwo sobie z nimi bardzo dobrze radziły. Tak, jeśli chodzi o zwalczanie czołgów, to nie jest tak, że teraz mamy jakiś przełom, że bezzałogowce to no, koniec czołgów. Tych przełomów było wiele i przeciwko czołgom stosowano wiele przeróżnych środków, które w skuteczny sposób je zwalczały. Ok, kończmy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie te materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.